Dzięki hufcu to w sumie tak, dużo cech charakteru sobie wyrobiłam, które mi na pewno teraz w życiu codziennym się przydają. Nie żałuję na pewno tej decyzji. Na pewno stwierdzam, że to najlepsza rzecz, jaka mnie w życiu spotkała, ten salon, to miejsce. I to, że no jednak w tym hufcu jak uczestniczyłam, to też jednak dużo to dało. Sama pamiętam na początku przyszli opiekunowie do nas na godzinę wychowawczą, no i że no do hufca pracy. Myślę, co to ten huf jest? Myślę, będę sobie głowę niepotrzebnie zawracać tak naprawdę. No ale pierwsza inicjatywa jakaś, druga inicjatywa, zaczęliśmy się wkręcać, jednak też nas opiekunowie motywowali, że no jednak za te konkursy i to wszystko też są fajne nagrody. Dzień dobry, odzwaniam. Tak, a jaka godzina pana interesuje? To jutro mogę zaproponować 9:30 albo 12:00 na przykład. Dobra, okej, to jeszcze poproszę nazwisko pana. Nie ma czego się bać, myślę, że nie. Ja uważam, że są raczej same korzyści tego, że ktoś decyduje się na uczestnictwo w hufcu. Wad chyba nie ma żadnych wad. Nie, ja myślę, że same korzyści jednak, no.
Dzięki czemu ktoś jest ambitnym człowiekiem, może sobie dalej do tego posunąć jakieś następujące kroki i może stać się jak ty, przedsiębiorcą, tak?
Tak.
W takim razie.
Dokładnie, dokładnie. Bardziej chyba się wkręciłam dopiero w drugim roku szkoły średniej. To wtedy bardziej już mi zaczęło zależeć i na ocenach w szkole, ale też na tym uczestnictwie. Zobaczyłam, że jakieś tam korzyści ponoszę z tego, że biorę tam udział właśnie w tych konkursach, inicjatywach różnych. Fajne było to, że tam było dużo takich inicjatyw na rzecz innych ludzi. I w sumie szkołę skończyłam 3 lata temu. No i zatrudniłam się na początku u kogoś jako fryzjerka męska. No ale nie wystarczało mi to, chciałam jeszcze więcej się szkolić, się uczyć, się realizować, poznawać nowych ludzi, jakieś nowe doświadczenia w zawodzie. Myślę, że nie żałuję tego, że zostałam fryzjerką, a tym bardziej męską. Jestem zadowolona, nie? Bardzo nawet, tym bardziej, że jeszcze w Augustowie tak z tymi barberami to jest ciężko i sobie tak pomyślałam, że fajnie by było Stworzyć takie miejsce jednak. Dobry strzał zrobiłam, od pół roku prowadzę działalność własną. Jestem tu w tym miejscu i naprawdę mogę powiedzieć, że jestem wręcz zdziwiona tym, że tak duże zainteresowanie jest, bo sama się w sumie tego nie spodziewałam, że aż tylu tych klientów będę miała chętnych. No, to był strzał w dziesiątkę, no. Mam swoje dziecko pierwsze. <laughs> Się śmieję, że mam swoje pierwsze dziecko i zawsze marzyłam o tym, żeby mieć salon, żeby być niezależną tak naprawdę. No i moje marzenie się spełniło. Czekaj.
No i super, nie?
Krócej troszkę.
Bardzo ładnie.